Jasne, możesz twierdzić, że H P V cię nie dotyczy. Możesz być przekonana, że mając jednego partnera jesteś bezpieczna, że w twoim wieku to już za późno na profilaktykę. Możesz mówić, że twoje dziecko jest zbyt młode na zakażenie. Możesz powtarzać sobie, że przecież chorują głównie kobiety, więc facet nie musi się szczepić. Ale możesz też dmuchać na zimne i chronić się przed wirusem H P V i chorobami, które wirus może wywołać. Pamiętajcie, aż osiemdziesiąt procent społeczeństwa zetknie się z tym wirusem. Szczepionka przeciw H P V to jedyna metoda profilaktyki, która eliminuje ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy, raka prącia, odbytu, szyi czy głowy. Jasne, możesz ryzykować, ale możesz też być bezpieczna i zapewnić to bezpieczeństwo swoim bliskim. Obchodzimy właśnie Europejski Tydzień Szczepień. Zachęcam Cię do dowiedzenia się więcej o szczepionkach przeciwko H P V z naszej strony sexed kropka p l. Razem powiedzmy bye bye H P V.